Witam Państwa serdecznie. Już w najbliższy czwartek o godzinie 19 znowu będziemy mieli przyjemność się spotkać. Tym razem chciałam dla Państwa poprowadzić szkolenie o rozwoju własnej osobowości. Ja uważam, że można być świetnie przygotowanym merytorycznie, mieć bardzo dużo teorii, rozmawiać z praktykami, ale jeśli my sami nie jesteśmy gotowi na sukces, jeśli w niego nie wierzymy, to też on do nas nie przyjdzie. Dlatego w czasie tego szkolenia chciałam Państwu opowiedzieć o rzeczach, które są bardzo istotne, o tym, jak przyciągać do siebie sukces, o tym, jak uwierzyć w to, że możemy go osiągnąć. Myślę, że wszystkie te wiadomości wykorzystacie Państwo nie tylko w biznesie MLM, ale także w Waszym życiu zawodowym i w życiu prywatnym. Jeszcze raz serdecznie zapraszam, czwartek, godzina 19.